Na gołąbki żona lubi.
Kapusta włoska.
A do chińszczyzny?
Pak choi. W Selgros zrealizujesz twoją ulubioną listę zakupów.
Selgros. Przemyślane zakupy. Olej rzepakowy 1 litr tylko 5,90 i polski kurczak 33% taniej tylko 7,99 za kilogram.
Abonament z najszybszym internetem 5G od 19 zł miesięcznie przez cały rok. Plus.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor. Właściciel sklepu internetowego apart.pl.
Sponsorem programu jest Samsung, producent projektora The Freestyle z funkcją wyświetlania obrazu pod dowolnym kątem.
Zmieniłem zdanie. Tak. A